Cześć kochani, witam Was serdecznie w otwartej rampie online. I nie mogę w to uwierzyć, że właściwie mówię to po raz ostatni przed wakacjami. Chciałabym Wam bardzo gorąco podziękować za cały ten okres naszej pracy online, wtedy kiedy zaczęła się pandemia wirusa, wtedy kiedy wszyscy nagle stanęliśmy na wysokości zadania i zaczęliśmy pracę zdalną i kiedy dzięki Joannie Górniak cała ekipa Otwartej Rampy stanęła na wysokości zadania i postanowiliśmy dalej działać. Dziękuję Joannie i dziękuję wszystkim, wszystkim naszym twórcom, całej ekipie prowadzących warsztaty za to, że się nie złamaliśmy, że byliśmy razem i nadal jesteśmy razem. I w tym jest siła naszego niesamowitego projektu. Chciałabym podziękować wszystkim osobom, które wzięły udział w naszym projekcie online, które komentowały, które odsyłały nam filmiki, jak pięknie realizowaliście zadania i chciałabym też podziękować przede wszystkim uczestnikom Akademii Musicalowej i warsztatów Targówek Śpiewa za to, że jesteście niesamowici. Jesteście naszą nadzieją, jesteście niesamowicie zdolnymi ludźmi, pracowitymi i współpraca, praca z Wami to jest coś niezwykle cennego. Dziękuję Wam za to, bo dajecie nam dużo siły i energii. Teraz chciałabym podsumować to, co robiliśmy online, bo o tym, co robimy stacjonarnie, nie muszę mówić, efekty zobaczycie we wrześniu sami. Natomiast to się okazało bardzo ciekawe i uważam, że to jest trafiony pomysł. Praca przez stronę internetową, praca przez komputer, ponieważ bardzo wiele rzeczy, które na co dzień nam umyka, my możemy je tutaj wyrazić i możemy je tutaj powtórzyć, możemy to zmontować i możemy powiedzieć to, co jest najcenniejsze. To było niesamowite, jak realizowaliście zadania, jak nagrywaliście filmiki, czasami nawet durne, śmieszne, bo aktorstwo to jest zabawa, teatr to jest zabawa. Tylko są ludzie czasami na świecie, dla których ta zabawa jest sensem życia i ja należę do jednych z nich i widzę, że dla niektórych z Was też stało się to bardzo ważne i ja Wam za to też dziękuję. Ten cały filmik to chyba będą moje jedne wielkie podziękowania.
Bo jest mi strasznie smutno, że robię to teraz ostatni raz i właściwie to <laughs> nie mogę w to uwierzyć, ale może od września też poprowadzimy jakieś ciekawe warsztaty dalej w tym trybie internetowym. No zależy, zobaczymy, jakie będzie zapotrzebowanie, bo uważam, że ta formuła jest niezwykle ciekawa, chociaż niełatwa. Przypomnijmy sobie o tym, o czym rozmawialiśmy, bo to, co ja Wam, z jaką myślą Was chcę zostawić. Uczyliśmy się różnych rzeczy, emocji, zachowania intencji, jak wydobyć tematy z tekstu, jak technicznie zrobić pewne rzeczy, na przykład śmiech, płacz czy krzyk, jak pracować nad swoim głosem, jak używać szeptu na scenie. Robiliśmy bardzo dużo różnych rzeczy, ale myśl, która jest najważniejsza, z którą ja Was chcę zostawić, to jest myśl, że teatr, że sztuka to jest obcowanie z czymś większym. To jest obcowanie z taką energią i z takim rodzajem pracy, która nie jest dostępna dla każdego. I ona uskrzydla, ona sprawia, że my się rozwijamy, że idziemy w górę, że pracujemy nad sobą, nad swoimi traumami, nad swoimi ciałami, nad swoimi emocjami. To nas skłania do pewnych przemyśleń. I ja jestem wdzięczna za to, że mogę wykonywać ten zawód. Jestem wdzięczna za to, że mogę Was uczyć i przekazywać Wam to, co umiem, chociaż prawdopodobnie jeszcze umiem niewiele, całe życie się będę uczyła i Wy też. Ale dziękuję Wam za zaufanie. I chcę Wam powiedzieć najważniejszą rzecz. Oprócz tego, że wcześniej powiedziałam, że teatr to zabawa, owszem, ale najważniejsze w teatrze, na scenie, w sztuce, w muzyce, najważniejsza jest prawda. I to, żebyśmy my byli szczerzy, szczerzy z odbiorcą i szczerzy sami ze sobą. Żebyśmy byli prawdziwi, żebyśmy nie kłamali, bo to jest miejsce, które paradoksalnie taki teatr, gdzie widz przychodzi i on szuka prawdy. On szuka utożsamienia się z historią, którą zobaczy na scenie. I największą pochwałą dla aktora jest to, że widz mógł się utożsamić z jego historią, z jego postacią, że mógł mu uwierzyć, wzruszyć się tą historią i przyniosło mu to jakąś refleksję. I ja życzę nam wszystkim, nam wszystkim artystom, amatorom, nieważne, życzę nam wszystkim, żebyśmy byli zawsze prawdziwi. Nie tylko na scenie, ale i w życiu. Jestem wzruszona, że zaraz nacisnę guzik, który oznacza stop. Ale to nie jest koniec, bo jestem z Wami duchem, ciałem, umysłem, a przede wszystkim sercem. Dziękuję Wam za ten sezon. Jesteście wspaniali.